E, TikTok, jeżeli macie własne biblioteki, nazewnictwo plików, archiwa, wersjonowanie, uwielbia porządek. Czyli ad, rok, miesiąc, kampania, zestaw, twórca i tak dalej. TikTok kocha porządek. Uwielbia, no bo mówię, to jest chińska rzecz. Czyli on będzie lubił tagi jakieś, będzie lubił, robił różne cudawianki, ponieważ TikTok lubi, uwielbia wręcz porządek. Więc starajcie się mieć, i to, to wam też się bardzo mocno przyda, żeby było jasne. To, to jest też zrobione pod użytkownika, żeby wytresować trochę użytkownika, żeby we własnym narzędziach nie miał burdelu. Piksele, Event A P I, konfiguracja i debugowanie. Teraz tak. Piksel musicie mieć na wszystkich stronach na serwerze. Na wszystkich. Zdarzenie, na przykład view, content, add to cart, check out, lead, purchase i tak dalej. Wszędzie ten piksel musi być. To nie działa tak, że sobie walnę na główną stronę piksel, no i po robocie. No nie. Musicie się, <clears throat> ten piksel musi być bardzo dobrze też opisany i musi też być bardzo dobrze uporządkowany. Do tego stopnia, że jest coś takiego jak haszowanie. I tu, sorry, tu sobie doczytajcie, czyli mamy na przykład S H A dwieście pięćdziesiąt dziewięć. No, brzmi dziwnie? Rzućcie do Google'a. Po co to jest? Pixel, po prostu TikTok jest tak duży i Amerykanie na nim to wymogli, że musi, że, że po prostu, no, słuchajcie, osiemdziesiąt procent akcji TikToka wykupiły firmy amerykańskie, oni muszą wiedzieć, co kupiły. I po to to jest. I dlatego TikTok, TikTok no, oprócz tych kwestii językowych, też wymaga bardzo dokładnego, bardzo dokładnego mm, poukładania tego całego burdelu.